Amnestia 2024. Ofermowaty donosiciel Janusz Korwin Mikke, założyciel Konfederacji Młodych Kapusi, domaga się przywrócenia kary śmierci dla więźniów. Więźniowie chcą wiedzieć, którzy donosiciele głosują na Konfederację Kapusi, chcących podwyższać kary więźniom oraz karać śmiercią dobrych chłopaków hetero, uwikłanych w trudne życie zorganizowanych grup.
Mordercy czują się bezkarni. Jest część przynajmniej ludzi, która boi się kary śmierci i ta, która boi się kary śmierci, by być może nie mordowała, gdyby kara śmierci była. Mamy teraz najnowsze przypadki mordów przez ludzi już, którzy byli mordercami wcześniej. Zwracam uwagę, że polski kodeks w ogóle zniósł pojęcie morderstwa. My mówimy o karze śmierci nie za zabójstwo, tylko za morderstwo, czyli za zabójstwo świadome z premedytacją, zaplanowane zabójstwo. Kiedy morderca wie, że za morderstwo jest kara śmierci i morduje, to znaczy, że chce, żeby wykonano na nim wyrok śmierci. Jest świadomy tego wszystkiego i nie może się skarżyć na to, że go niesłusznie skazano. Także przywrócenie kary śmierci jest przywróceniem godności człowieka, zarówno tego zamordowanego, jak i również tego, który mordował, który wie, że ponosi poważną karę za poważny czyn, jakim było morderstwo. Proszę Państwa, mówi się, że nie można wprowadzić kary śmierci. Można, to jest tylko wymaga wycofania podpisu spod protokołu nr 6 Rady Europy, który nie ma nic wspólnego z Unią Europejską. Także możemy to zrobić. Trzeba to zrobić. Bardzo najświetlejsze umysły w Polsce domagają się przywrócenia kary śmierci. Również na przykład świętej pamięci Lech Kaczyński był za przywróceniem kary śmierci. Większość Polaków jest za przywróceniem kary śmierci. I zupełnie nie rozumiem, dlaczego w tej sytuacji nadal kara śmierci jeszcze nie jest przywrócona. Podobno mamy demokrację, więc skoro taka jest wola ludu, to może byśmy akurat w tej ważnej sprawie się do niej dopasowali. Dziękuję.
Amnestia 2024. Popieraj prawa więźniów i skracanie im wyroków. Popieraj amnestię dla więźniów i osób pokrzywdzonych przez wymiar niesprawiedliwości.